<clears throat> Uwaga numer dwa. Mam na imię Robert. Robert. Dwa R. To jest piękne, szlacheckie, szlachetne imię. Robert. Ze starogermańskiego Robertus, silny, mocny. Robert. Kubica, Lewandowski, ja, jest nas trzech, prawda? Dlatego nie oszpecaj tego imię, imienia, zdrabniając je. Robert, a nie Robciuś, Bobciuś, Robciuś, Robciuniek, Robciusiek, Robertek, Robertek. Robert! Nie zdrabniaj! W ogóle nie zdrabniaj, wiesz jak tego nie znoszę. Dlatego przynoś mi obiad, a nie obiadek. Prawda? Przynoś, stawiaj przede mną piwo, a nie piwko. Kiedy zasnę przed telewizorem, zdejmuj mi z nóg kapcie, kapcie, a nie kapciuszki, czy tam te twoje, twoje regionalne radomskie ciapki.
A ty, jak idziemy do kina, to zamawiaj popcorn, a nie prażynki!
Dlaczego tak?
Bo to jest maksymalnie obciachowe.
Bo to się nazywa prażynki. Prażynki to się nazywa. To białe to są prażynki. Cały świat się myli. Ja mam rację. To są...
Dobra, dobra. Chodź, chodź, idziemy.
Gdzie? Dokąd?
No jest siedemnasta, idziemy na balkon klaskać dla lekarzy.
Nie.
Chodź.
Ja nie idę.
Dlaczego nie idziesz?
Ja nie idę. Jestem osobą publiczną. Wyjdę na balkon, że klaszczę dla lekarzy, sfilmują mnie te gnidy z telewizji, wiadomo której, i tak to przemontują, że wyjdzie na to, że klaszczę nie lekarzom, tylko temu błaznowi. Wiadomo któremu. Jaką trzeba być gnidą, żeby pracować w tej telewizji?
Oj, przestań, ci ludzie mają rodziny na utrzymaniu, no.
Są lepsze zajęcia niż bycie gnidą.
No ale nie tak dobrze płatne.
Chcesz, to ty idź sama. Ja poczekam.
No ja bym poszła, ja, ja bym poszła.
No to idź.
Tylko nie wiem, jak wykluczyć tego ciecia, który kilka lat temu w szpitalu wymusił na mnie łapówkę, bo ja jemu nie chcę klaskać.
No to klaszcz bez jednego palca. Bez jednego... O, bez... bez... Bez tego najlepiej. Bez tego. <laughs> Pamiętasz? Pamiętasz to? Aż się łza wokół kręci. Stare czasy. O. Yy, wiesz co? Zróbmy tak, że razem wyjdziemy za balkon na godzinę, jak już pojadą tamci z tej telewizji. I wtedy, i wtedy poklaszczemy na balkonie.
No ale to komu?
Tym ludziom, co nie mają balkonów.
Mm.
Pomyśl sobie o nich. Co oni muszą teraz przeżywać? Jak oni się męczą.
No. Oni są jak te, te kurczaki, co je jedliśmy w dawnym życiu w galeriach handlowych.
Co nie widziały słońca.
No.
O, dla nich by coś zrobił ten błazen cały.
Oj, dlaczego ty ciągle na niego mówisz błazen?
Bo to błazen.
Oj, daj mu szansę. Przecież on dopiero zaczyna na tym TikToku, no. Może zrobi jeszcze coś super.
Halo? Tatuś? Cześć, tata. No to ja dzwonię, no bo pamiętam, dzisiaj są twoje urodziny, tak? Okrągła rocznica. <laughs> No właśnie. Także tatuś, z okazji twoich urodzin życzę ci... Czekaj. Czekaj. Czekaj, później zadzwonię. Później zadzwonię. Czy co tam Malinowski buduje?
Gdzie?
No tam gdzieś, tam gdzieś coś się dzieje. Widzisz, ziemia wykopana, worki z cementem, betoniarka, co tam się dzieje?
A nie wiem, tam wczoraj to jeszcze nic nie było.
No ale to trzeba gdzieś zadzwonić. Kogoś powiadomić, może to jakaś samowola budowlana.
No, no gdzie zadzwonisz, to nie wiesz, że jego szwagier jest zastępcą burmistrza?
No ale trzeba coś z tym zrobić, niech ktoś przyjedzie, niech chociaż mu przeszkodzi na chwilę, no niech to zatrzyma. Żeby, żebyśmy mieli czas zebrać myśli.
I patrz, jeszcze tak przed samym płotem nam stawia, a jeszcze cień nam rzuca.
Tak. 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 Ty chamie złamany. Patrz, no, zamiast... Wszyscy oszczędzają, kupują najtańsze piwo w bieda sklepie, a ten zamiast solidarnie pójść ze wszystkimi na dno, to sobie coś buduje, cham złamany.
A może dostał odszkodowanie za tego Mercedesa, co go stuknął?
Taki to, taki to zawsze spadnie na cztery łapy za ścianę. No ale co to jest? Co to jest? Wyrzutnia rakiet jakaś? Burdel dla psów?
Nie, nie, to jest, to jest wędzarnia. To jest, to jest wędzarnia.
Co?
To już jego kobieta dopiero co mówiła, że chcą sobie robić swoją wędzarnię, że swoją wędlinę będą wędzić.
Ty chamie złamany! Już ci wędlina ze sklepu nie smakuje normalna? Pójść na bazar ze wszystkimi, ze starymi babami, wędlinę kupować, to swoją będziesz robił?
A to jest niezdrowe.
Co?
To jest rakotwórcze. Taka wędzarnia własna to jest rakotwórcza, bo to przecież jest taki dym, ty nad tym nie masz kontroli. To jest to wszystko jest rakotwórcze. To...
Dobrze mu tak.
No.
Dobrze ci tak, chamie!
<laughs>
Buduj, buduj! Trój się! <laughs> Chamie, trój się, buduj! A ty się przebieraj.
Co? W co mam się przebierać?
Jakieś ciuchy brudne. Bu- budujemy swoją wędzarnię.
Po co? No przecież to jest rakotwórcze.
Przecież nie będziemy tego jeść, nie musimy tego jeść, aby była, tak? Leć po łopatę.
Oj, ty to też jesteś taki w gorącej wodzie kąpany. To zaczekaj, niech se on swoją zbuduje, my sobie ją zobaczymy i swoją sobie wtedy zbudujemy też przy samym płocie, żeby było widać, która lepsza. Puh.
Która większa?
A.
Większą zbudujemy. Ty chamie!
<laughs>
Moja żonka kochana, dobrze kombinujesz, dobrze.
Wiesz, a. Ktoś ci dzwoni, batata.
<laughs> O, tata, czekaj. Halo? Tata? Tata, nie teraz. Nie teraz, tata. Potem, potem zadzwonię. Potem zadzwonię, no, cześć, pa. Ty chamie, ty! Jeszcze zobaczymy, kto kogo.
Uwędzi.
Łędzi! <laughs>
Aaaa! Robert, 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 chodź tu, chodź tu.
Co się stało? Co?
Tam jest pająk, tam jest pająk.
Gdzie?
Widzisz go w wannie, tam. Widzisz?
O matko.
No zabij go.
To nie pająk.
A co to jest?
Z pajączek.
Jaki pajączek? To jest gigantyczny pająk, zabij go.
I z tego powodu krzyczysz? Mało zawału nie dostałem.
No ja też, ja też dlatego go zabij.
To jest pająk. Nie zabija się pająków.
Bo co?
Bo będzie padać.
No to bardzo dobrze, że będzie padać, przecież jest susza, to będzie padać.
No ale będzie powódź. Poza tym, moja babcia mówiła, że nie zabija się pająków, bo yy, kiedyś pająki uratowały Matkę Boską, bo ją oplotły pajęczyną, jak ktoś przechodził, nie wiem kto jej nie zauważył, ją uratowały.
Co? Tego nie było w Biblii.
Babcia tak mówiła.
Dobra, dawaj, zabij go. Już on nie idzie tu.
Yy, wsadzę go do słoika, zakręcę i, i wyrzucę na zewnątrz.
No nie, no bo wróci.
To go spuszczę do, wodą do tej kratki na dole.
No to wyjdzie tą górną. Nie no, po prostu, czy nie możesz go normalnie rozgnieść?
Nie zabiję go! Mogę go wziąć do słoika, wsadzić i wyniosę go tak daleko, jak chcesz.
No to... No dobrze, no to tam za szosę.
Aż tam?
Znaczy nie, nie, yy, nie za szosę, za autostradę.
Za autostradę? To jest czterdzieści kilometrów stąd, oszalałaś?
No. No, ale to przynajmniej będę miała pewność, że jak będzie wracał, to go pewnie samochód przejedzie, no i spokój. No dawaj go.
Dobrze.
Ale nie, nie, Robert, nie. Ja, ja ci trochę nie wierzę, wiesz co, jak tam będziesz z nim, to nakręć filmik, pokażesz mi i ja wtedy będę spokojna, dobra? No dobra, ale bierz go. Bierz ten słój i go...
No dobra.
No bierz.
Jezu!
Co ty?
Tam jest mysz! Mysz przeleciała, widzisz?
Mysz u nas w domu? Mysz?
Pod, pod wanną!
No... Boże, stary chłop się myszy boi, no. No bierz normalnie, no myszka zwykła, może sobie szuka pożywienia, głodna myszka jest czy coś. Dawaj, no bierz tego pająka!
Ale tam jest mysz!
Co ty robisz? Co ty robisz?
Yy, sprawdzam stan lodówki. Ile dni przeżyjemy, gdyby nagle zamknęli sklepy.
Widzę, że podjadasz.
No co ty?
No tak, no dopiero jadłeś śniadanie, no pięć kromek, no.
Cztery.
Liczyłam.
Nie podjadam.
Podjadasz, no przecież jest kryzys, no oszczędzamy też na jedzeniu.
Jem trzy posiłki dziennie, oficjalne trzy posiłki.
Tak, plus pięć nieoficjalnych. Przecież nic nie robisz na tej kwarantannie, tylko żresz. Zaraz sobie znowu zrobisz całą michę kartofli, no.
No jest cała spiżarnia jedzenia, no to
Cała spiżarnia jedzenia, mówi ci coś słowo zapasy?
Zapasy? Oczywiście. Zapasy, dyscyplina yy, sportowa, kiedyś olimpijska. Yy.
Zapasy w spiżarni. No tego się nie je, to się zostawia na czarną godzinę. Wiesz, co by się teraz stało, jakby nagle sklepy pozamykali? Jesteśmy w dupie.
Proszę cię, tak to nawet nie żartuj. To przecież nikt ich, nikt by na nich nie zagłosował. Teraz nawet ich żelazny elektorat.
No ale no przytyłeś na tej kwarantannie, no z pięć kilo ci dołożyło. No, no masz brzuch.
Nieprawda. Mam brzuch.
No masz.
Po pasku widać, że nie przytyłem.
Oj, po pasku ja tam paskom nie wierzę, nie tylko tym z telewizji. No.
Jest to ciągle ta sama dziurka.
No tak, ta sama dziurka, ale sobie obniżasz pasek pod brzuch. No przecież ja znam te twoje triki, no przestań. No.
Jest pandemia, tak? Stan zagrożenia. Zajadam stres.
A nie mógłbyś go zabiegać?
Proszę cię, będę biegał w maseczce jak jakiś debil?
Żebyś chociaż jadł coś normalnego, ale nie ciągle ta kiełbacha.
Kończy się data ważności, ma się popsuć?
No to jak wiesz, że ja tego nie jem, to po co to kupujesz?
Byłem w sklepie, spanikowany, sfrustrowany. Za mną stała baba, kaszlała. Brałem co popadnie. Chciałem przeżyć, tak? Czułem się jak w, jak w jakimś filmie sensacyjnym, jak jakiś złodziej otoczony przez policjantów. No.
Stój! Ręce do góry. Ręce do góry, żadnych fałszywych ruchów, chcę na ciebie patrzeć. Delikatnie, spokojnie odkładasz kiełbasę na lodówkę. Spokojnie, żadnych fałszywych ruchów.
Hej. Nie strzela...
Dobrze, dobrze.
Nie strzelajcie.
Odwróć się powoli, odwróć się, ręce na lodówkę.
O co chodzi? O co chodzi? O co jest, jestem oskarżony?
O, o, co to jest? Co to jest?
Nie, nie wiem.
To jest śliwka w czekoladzie, skąd to masz?
Pierwszy raz ją widzę na oczy. Podrzucili mi.
Podrzucili ci, kto ci podrzucił? Idziesz ze mną do gospodarczego, już.
Tylko nie tam.
Tak, tam, trzy godziny prasowania. Bez jedzenia, bez światła i bez wody.
Jaki, bez jakiej wody?
No, bez wody w żelazku. Chodź. Już, za mną.
Trzy godziny?
Tak, dopóki nie skończysz, nie wyjdziesz. Chodź, idziemy. Co? Co? Zostaw to, zostaw to!